Cześć wszystkim, idziemy do papug. No. Papugi, nie widać ich. Samiec. Ten samiec, on... Czekajcie. Zrobię tak. No, ten samiec jest na sprzedaż. On... Ja z nim, znaczy... Miałam z nim jechać na wymianę, ale stwierdziłam, że wymienię tego nowego samca, co jest u mnie od chyba miesiąca. No. I z tym nowym samcem jadę dzisiaj na wymianę za samicę. No. Woliera już jest cała opanierowana, że tak powiem. Znaczy, w sensie jest cała osłonięta, tylko ten kawałek został. No to tam. No. Woliera jest cała osłonięta. No. I dzisiaj o 15 muszę być na mieście, bo będę się wymienić z taką panią. Ja jej daję samca, ona mi daje samicę. No. Dobra, idziemy dalej. To jest ta woliera. No, ta woliera, co ten. Ta nowa. To jest ta klatka. I nie wiem, co zrobić z tą dziurą. Nie wiem. Muszę pokombinować coś. Ogólnie woliera jest skończona. Skończona jest woliera. Tylko czekać, po prostu muszę czekać do wiosny. Tyle. Dobra. Idę. No. Lila. No.
No. No. No. Wolałam wymienić tego samca nowego z racji tego, że nie chcę po prostu rozwalać tej pary, co jest dobra. Znaczy nie chcę rozbijać tej pary, co jest dobra i co jest pewna. Że wiem, że jak będą miały młode, wiem, że je wykarmią. No. I to by było na tyle chyba. Jeszcze raz. Jeśli chodzi o miskę, to jedzenie mają tam na dole. No. Muszę posprzątać im tu. Dobra. To nic, to ja się żegnam. To do następnego. Trzymajcie się. Cześć.